Przed Wami polskie korzenie i włoski styl. Imponujący pojazd A G T Z Twin Tail. Niemiecki tuner wziął pod swoje skrzydła Mercedesa A M G G T, tworząc monstrum o nazwie Brabus Rocket tysiąc. Alpine ze swoim najnowszym modelem A dwieście dziewięćdziesiąt obiecuje rewolucję w świecie sportowych samochodów. Firma Amalgam stworzyła imponującą replikę Lamborghini Countach w skali jeden do ośmiu. Te i dużo więcej motoryzacyjnych tematów minionego tygodnia odnajdziecie w dzisiejszym odcinku Moto Nowości. Zaczynamy! W świecie motoryzacji, gdzie prędkość i moc definiują granice możliwości, niemiecki tuner Brabus przekracza wszelkie oczekiwania z nowym projektem opartym na Mercedesie A M G G T. Znany z tworzenia monstrualnych maszyn, Brabus tym razem wziął na warsztat A M G G T sześćdziesiąt trzy S E-Performance, najmocniejszy model w ofercie Mercedesa A M G, i przemienił go w prawdziwego Rocket tysiąc. To, co Brabus zrobił z tym już imponującym hybrydowym coupé, wykracza poza zwykły tuning. Rozpoczynając od bazowego modelu o mocy osiemset czterdziestu trzech koni mechanicznych, Brabus zwiększył pojemność silnika V osiem z czterech do czterech i pół litra, wprowadzając również dwie nowe turbosprężarki, co pozwoliło osiągnąć niesamowitą moc tysiąca koni mechanicznych. Ale to moment obrotowy tego potwora robi prawdziwe wrażenie. Wzrósł z tysiąca czterystu siedemdziesięciu niutonometrów do elektronicznie ograniczonych tysiąca sześciuset dwudziestu niutonometrów, co przybliża ten samochód do parametrów ciężarówki, a jednocześnie zachowuje elegancję i styl coupé. Zmiany nie ograniczają się jedynie do wnętrza maski. Brabus zadbał również o stylistykę, dodając karbonowe dokładki, poszerzenia nadkoli, a także unikatowe felgi w rozmiarze dwudziestu jeden i dwudziestu dwóch cali, które nie tylko przyciągają wzrok, ale także poprawiają osiągi samochodu. Wnętrze auta również przeszło metamorfozę z luksusową skórzaną tapicerką i elementami z karbonu, co dodaje wnętrzu wyjątkowego charakteru. Osiągi tego monstrum są równie imponujące jak jego specyfikacja. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie dwie i sześć dziesiątych sekundy i możliwość osiągnięcia prędkości maksymalnej trzystu szesnastu kilometrów na godzinę mówią same za siebie. Zdecydowanie nie jest to auto dla każdego, zarówno pod względem osiągów, jak i ceny. Brabus Rocket tysiąc to limitowana edycja z zaledwie dwudziestoma pięcioma dostępnymi sztukami, każda wyceniona na około dwa miliony trzysta trzydzieści pięć tysięcy złotych. Muszę przyznać, że mam podzielone zdanie na temat tego pojazdu. Z jednej strony jestem pod wrażeniem inżynierskiego majstersztyku, który pozwolił osiągnąć takie parametry i stworzyć coś wyjątkowego, unikalnego na rynku. Z drugiej jednak zastanawiam się nad praktycznością i sensownością posiadania samochodu o tak ekstremalnych osiągach. Jest to niewątpliwie technologiczny pokaz siły, ale czy rzeczywiście potrzebujemy samochodów, które mogą konkurować z ciężarówkami pod względem momentu obrotowego, jednocześnie będąc w stanie rozpędzić się do trzystu kilometrów na godzinę? To pytanie otwarte, ale jedno jest pewne. Brabus Rocket tysiąc bez wątpienia pozostanie jednym z najbardziej ikonicznych projektów w historii tuningu samochodowego. A jakie jest wasze zdanie? Napiszcie w komentarzu.
B M W wprowadza prawdziwą rewolucję w swojej sportowej linii M, prezentując nowy model M pięć G dziewięćdziesiąt. To pierwszy raz, gdy marka z Monachium decyduje się na wdrożenie technologii hybrydowej plug-in w swoim flagowym modelu sportowym, zapowiadając tym samym nową erę w świecie motoryzacji. Z mocą siedmiuset osiemnastu koni mechanicznych nowe M pięć łączy tradycyjną jednostkę V osiem z nowoczesnym silnikiem elektrycznym, oferując nie tylko imponujące osiągi, ale i krok w stronę bardziej zrównoważonej przyszłości. Pod maską kryje się dobrze znany silnik S sześćdziesiąt trzy, który w połączeniu z elektrycznym dodatkiem generuje łączną moc siedmiuset osiemnastu koni mechanicznych, z czego pięćset siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych i siedemset pięćdziesiąt niutonometrów pochodzi z silnika spalinowego, a sto dziewięćdziesiąt cztery konie mechaniczne i dwieście osiemdziesiąt niutonometrów zapewnia silnik elektryczny. Energia będzie magazynowana w nowym akumulatorze o pojemności osiemnastu i sześć dziesiątych kilowatogodziny. To połączenie sił pozwala na zachowanie emocjonujących osiągów, jednocześnie otwierając drzwi do nowych możliwości efektywności energetycznej i redukcji emisji. Jednak za tą mocą kryje się pewien kompromis. Masa. Nowe B M W M pięć G dziewięćdziesiąt waży ponad dwa tysiące czterysta kilogramów, co czyni go znacząco cięższym niż jego poprzednik, a nawet cięższym od w pełni elektrycznego B M W i pięć M sześćdziesiąt. To dowód na to, że innowacje technologiczne niosą za sobą pewne wyzwania, zwłaszcza w kontekście zachowania zwinności i reaktywności, które są kluczowe dla sportowego charakteru M pięć. Warto również zwrócić uwagę na zmiany w konstrukcji i wyposażeniu. Nowe M pięć G dziewięćdziesiąt zostanie wyposażone w opony o imponujących rozmiarach: dwieście osiemdziesiąt pięć na czterdzieści R dwadzieścia z przodu i dwieście dziewięćdziesiąt pięć na trzydzieści pięć R dwadzieścia jeden z tyłu. Wersja Touring oznaczona jako G dziewięćdziesiąt dziewięć zadebiutuje nieco później, wprowadzając dodatkowe różnorodności do linii. Co więcej, B M W planuje wprowadzenie nowej koncepcji kokpitu, Panoramic Vision, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, co tylko potwierdza długoterminowe plany dla tego modelu. Model M pięć G dziewięćdziesiąt to nie tylko kolejny samochód w gamie B M W, ale symbol ewolucji i adaptacji w obliczu zmieniających się wymagań rynkowych. Decyzja o wprowadzeniu technologii hybrydowej plug-in jest świadectwem zobowiązania B M W do innowacji, jednocześnie podkreślając, że luksus i wydajność mogą iść w parze z odpowiedzialnością ekologiczną. W świecie motoryzacji nadchodzi prawdziwa rewolucja, a jej zapowiedzią jest nadchodząca premiera Alpine A dwieście dziewięćdziesiąt, elektrycznego hot hatcha, który obiecuje połączenie nowoczesnej technologii z duchem klasycznych rajdówek. Zaplanowana na czerwiec premiera tego modelu jest nie tylko krokiem naprzód dla Alpine, ale również dla całej branży, która z niecierpliwością obserwuje, jak elektryfikacja zmienia oblicze sportowych samochodów. Alpine A dwieście dziewięćdziesiąt to dowód na to, że przyszłość motoryzacji może być równie emocjonująca, co jej przeszłość. Choć tradycyjny warkot silnika benzynowego ustępuje miejsca cichej pracy motorów elektrycznych, nie oznacza to, że musimy rezygnować z przyjemności płynącej z dynamicznej jazdy. Francuski producent obiecuje, że A dwieście dziewięćdziesiąt będzie w stanie dostarczyć świetną dynamikę dzięki wykorzystaniu doświadczeń z Formuły jeden.
oferując funkcje takie jak overboost i zaawansowaną rekuperację energii. Nawiązując wizualnie do kultowego Renault pięć, A dwieście dziewięćdziesiąt prezentuje się niezwykle atrakcyjnie. Jego wymiary, unikalne oświetlenie w kształcie litery X i charakterystyczny lakier Alpine Blue podkreślają sportowy charakter auta, jednocześnie oddając hołd klasykom przeszłości. Wnętrze pojazdu, choć jeszcze nie w pełni ujawnione, również zapowiada się interesująco. Przyciski O V i R C H na kierownicy, odpowiadające odpowiednio za funkcję overboost i efektywniejszą rekuperację, są przykładem na to, jak technologia wyścigowa może znaleźć zastosowanie w samochodach produkcyjnych, zwiększając ich osiągi i efektywność. Pod względem opon, współpraca z Michelin również budzi zainteresowanie. Specjalnie opracowane opony, zarówno letnie, jak i zimowe, obiecują doskonałą przyczepność i wydajność, co jest kluczowe dla sportowej jazdy, szczególnie w samochodzie elektrycznym, gdzie natychmiastowe dostarczanie mocy może być wyzwaniem dla opon. Moim zdaniem Alpine A dwieście dziewięćdziesiąt to nie tylko samochód, to zapowiedź przyszłości, w której elektryfikacja i sportowe osiągi nie wykluczają się, lecz wzajemnie inspirują i uzupełniają. Jestem pełen podziwu dla Alpine za odważne kroki w kierunku przyszłości motoryzacji, zachowując jednocześnie szacunek dla swojej bogatej historii. Czekam z niecierpliwością na czerwcową premierę, aby zobaczyć, jak te obietnice zostaną przekute w rzeczywistość. Dopiero co wspominałem o nadchodzącym Alpine A dwieście dziewięćdziesiąt, a na celowniku jest Cupra Born V Z, która jest prawdziwym przełomem w świecie elektrycznych hot hatchy, zachwycając swoją siłą, efektywnością i nieoczekiwanie napędem na tylną oś. Hiszpańscy inżynierowie zdecydowanie postawili kropkę nad i, wprowadzając na rynek model, który może zmienić oblicze elektrycznej motoryzacji sportowej. Z mocą trzystu dwudziestu sześciu koni mechanicznych i imponującym momentem obrotowym pięciuset czterdziestu pięciu niutonometrów, Born V Z jest gotowy przecierać nowe ścieżki. Dodatkowo zwiększona pojemność akumulatora do siedemdziesięciu dziewięciu kilowatogodzin umożliwia zasięg do pięciuset siedemdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu, co jest imponującym wynikiem, biorąc pod uwagę jego sportowy charakter. Maksymalna moc ładowania wzrosła do stu siedemdziesięciu kilowatów, co sprawia, że Cupra Born V Z jest nie tylko szybka na drodze, ale i przy ładowarce. Co szczególnie warte uwagi, to fakt, że cała moc trafia na tylną oś. To rzadkość wśród elektrycznych hatchbacków, która może otworzyć Cuprze Born V Z drogę do serc prawdziwych entuzjastów jazdy. Mimo to producent zadbał o to, by zachować wysoki poziom bezpieczeństwa i kontroli, co może nieco ograniczać dzikie, w cudzysłowie oczywiście, zachowania na drodze. Dodatkowo wprowadzono modyfikacje w układzie jezdnym, takie jak zawieszenie D C C z lekko przestawioną geometrią kół, zapewniają lepszą trakcję, stabilność i precyzję prowadzenia. To wszystko sprawia, że Born V Z jest nie tylko szybki, ale i niezwykle przyjemny w prowadzeniu. Warto również zwrócić uwagę na estetyczną stronę modelu. Dwa nowe lakiery, Midnight Black i Dark Forest, dodają charakteru, a unikalne dwudziestocalowe felgi aluminiowe podkreślają sportowy charakter pojazdu.
We wnętrzu przyciąga uwagę nowy system multimedialny z ekranem o przekątnej dwanaście i dziewięć dziesiątych cala i zaawansowane nagłośnienie od Sennheisera, które gwarantuje wyjątkowe doznania akustyczne. Cupra Born V Z jest dowodem na to, że elektryczne samochody mogą dostarczać emocji porównywalnych z tradycyjnymi sportowymi modelami. Jego pojawienie się na rynku pod koniec roku z pewnością wzbudzi spore zainteresowanie, choć cena, będąca odpowiednio wyższa od obecnych wersji Borna, może być pewnym wyzwaniem dla potencjalnych nabywców. Osobiście jestem pod wrażeniem kierunku, w jakim Cupra rozwija swoje elektryczne modele i nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jak Born V Z sprawdzi się na drodze. Cały czas wspominam o pojazdach w skali jeden do jeden, a teraz przyszła pora na pojazd w mniejszej skali. I uwierzcie mi, jest on godny uwagi i zainteresowania. Przenieśmy się proszę na chwilę w świat modelarstwa, ponieważ istnieje marka, która przenosi definicję luksusu i precyzji na zupełnie nowy poziom. Amalgam, znany z produkcji modeli samochodów w skali, stanowi apogeum tego, co w modelarstwie najbardziej elitarnego. Jeden z ich najnowszych dzieł, replika Lamborghini Countach w skali jeden do osiem z ceną wyjściową prawie dwudziestu tysięcy dolarów, wywołuje zdumienie równie wielkie co cena pełnowymiarowego luksusowego auta. Na pierwszy rzut oka cena może wydawać się astronomiczna za model samochodu, jednakże gdy przyjrzymy się bliżej, zrozumiemy dlaczego. Amalgam nie skupia się na produkcji zwykłych zabawek, a na tworzeniu dzieł sztuki. Detale w ich modelach są zadziwiające, od realistycznie wyglądających zegarów i przycisków w kabinie, przez foteliki obite materiałem przypominającym prawdziwą skórę. W bagażniku odnajdziemy precyzyjnie odtworzone koło zapasowe czy zbiorniczek płynu hamulcowego. Silnik V dwanaście umieszczony z tyłu modelu jest tak szczegółowy, że aż trudno uwierzyć, iż nie jest prawdziwy. Taka precyzja wymaga czasu. Każdy model Lamborghini Countach od Amalgam to czterysta godzin ręcznej pracy, wykonanej z pasją i niezwykłą dbałością o detale. Producent planuje stworzyć tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć egzemplarzy, co dodatkowo podnosi wartość każdego z nich. Patrząc na tę cenę i wysiłek włożony w stworzenie każdego modelu, można zrozumieć, dlaczego są one tak cenione przez kolekcjonerów i entuzjastów modelarstwa. To nie tylko model samochodu, to kawałek historii motoryzacji zamknięty w formie, która może zdobić salon najbardziej wymagającego kolekcjonera. Osobiście uważam, że choć cena może odstraszać, wartość, jaką oferuje Amalgam, przekracza granice zwykłego modelarstwa. To inwestycja w dzieło sztuki, które z biegiem lat może tylko zyskiwać na wartości, nie wspominając o nieocenionej satysfakcji z posiadania tak unikatowego modelu. Oczywiście nie traktujcie tego jako poradę inwestycyjną. W kontekście luksusu i ekskluzywności Amalgam udowadnia, że pasja do motoryzacji nie zna granic, nawet w najmniejszej skali. Porsche Panamera E-Hybrid prezentuje się jako kwintesencja nowoczesności i innowacji w świecie motoryzacji. Wzbogacona o dwie nowe wersje hybrydowe z silnikiem V sześć, ta linia modelowa podnosi poprzeczkę w zakresie osiągów i efektywności. Warianty cztery E-Hybrid i cztery S E-Hybrid z ich sercem w postaci jednostki dwa dziewięć Biturbo V sześć oferują imponujące parametry. W pierwszym wariancie cztery E-Hybrid otrzymujemy trzysta cztery konie mechanicznych mocy z silnika spalinowego i czterysta siedemdziesiąt koni mechanicznych i sześćset osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego systemowo.
Ten wariant od zera do setki przyspiesza w zaledwie cztery i jedną dziesiątą sekundy, a prędkość maksymalna wynosi dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Z kolei druga wersja, cztery S E-Hybrid, silnik spalinowy wzmocniono do trzystu pięćdziesięciu trzech koni mechanicznych mocy, a moc systemowa wzrosła do pięciuset czterdziestu czterech koni mechanicznych i siedemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. W tym przypadku pierwsza setka na zegarach pojawia się w zaledwie trzy i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna ograniczona do dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Porsche zadbało o zwiększenie komfortu użytkowania poprzez nowy akumulator o pojemności dwudziestu pięciu i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny, co przekłada się na zasięg do dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na jednym ładowaniu w trybie elektrycznym. Co czyni te modele wyjątkowymi, to nie tylko osiągi, ale i zaawansowane technologie, które wpływają na komfort i dynamikę jazdy. Nowością jest szybsze ładowanie prądem przemiennym A C o mocy do jedenastu kilowatów oraz udoskonalone oprogramowanie, które inteligentnie zarządza pracą akumulatora, współpracując z nawigacją, by jeszcze efektywniej wykorzystać energię elektryczną. Porsche zwiększyło moc rekuperacji, która teraz wynosi osiemdziesiąt osiem kilowatów. Porsche Active Suspension Management i nowo wprowadzone zawieszenie Porsche Active Ride podnoszą komfort i stabilność jazdy na zupełnie nowy poziom, dostosowując się do warunków drogowych w czasie rzeczywistym. Warto wiedzieć, że każdy z amortyzatorów został wyposażony w pompę hydrauliczną zasilaną instalacją czterystuwoltową. Ceny Porsche Panamera cztery E-Hybrid startują od pięciuset trzydziestu sześciu tysięcy złotych, a wersja cztery S E-Hybrid wyceniona została od sześciuset tysięcy złotych. Volkswagen wprowadza na rynek prawdziwą nowość w swojej elektrycznej ofercie. I D siedem Tourer, pierwsze elektryczne kombi niemieckiego giganta motoryzacyjnego. Znany z innowacyjności i ciągłego dążenia do doskonałości, Volkswagen zaskakuje modelem, który łączy w sobie praktyczność i nowoczesność, wprowadzając świeży powiew w gamie elektrycznych pojazdów. I D siedem Tourer to nie tylko kolejny elektryk w ofercie, to zupełnie nowy rozdział, który odsuwa na bok dotychczasowe nazewnictwo wariant czy shooting brake na rzecz bardziej podróżniczej nazwy Tourer. Długość pojazdu wynosi imponujące cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden milimetrów, szerokość tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa milimetry, wysokość tysiąc pięćset trzydzieści sześć milimetrów, rozstaw osi dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt jeden milimetrów, co świadczy o jego solidnych wymiarach. Design, który może przywodzić na myśl modele I D cztery czy I D pięć, w rzeczywistości wyróżnia się na tle rodziny Volkswagenów, przyciągając uwagę nowym wyglądem. Jednak największą zaletą tego modelu jest jego praktyczność. I D siedem Tourer oferuje pojemność bagażnika na poziomie sześciuset pięciu litrów przy standardowym ustawieniu, a po złożeniu tylnych siedzeń pojemność ta rośnie do imponujących tysiąca siedmiuset czternastu litrów. To właśnie te liczby mogą przekonać wielu potencjalnych klientów, dla których przestronność i funkcjonalność są kluczowe. Pod maską I D siedem Tourer kryje się elektryczny silnik o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym pięćset czterdzieści pięć niutonometrów, zapewniając solidne osiągi. Dopełnieniem układu jest akumulator o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin.
Póki co Volkswagen nie ujawnił dokładnego zasięgu na jednym ładowaniu, a to akurat może być kluczowe dla przyszłości tego modelu. Co ciekawe, pojazd ten oferuje możliwość szybkiego ładowania do stu siedemdziesięciu pięciu kilowatów, co pozwala na dość szybkie uzupełnienie energii. Z dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent ładowanie zajmie niespełna dwadzieścia osiem minut. Co ważne, Volkswagen nie zapomina o technologicznych nowinkach, implementując w modelu I D siedem Tourer asystenta głosowego I D A z technologią ChatGPT, co podkreśla nowoczesny charakter auta i otwiera nowe możliwości w interakcji z pojazdem. W świecie motoryzacji, gdzie innowacja splata się z tradycją, narodził się projekt, który wyznacza nowe standardy w dziedzinie samochodów kolekcjonerskich. A G T Z Twin Tail, owoc współpracy katowickiej firmy La Squadra i legendarnego włoskiego studia Zagato, to nie tylko samochód, to hołd dla historii, redefinicja klasycznej elegancji i inżynierskiego majstersztyku. Podwójny charakter A G T Z Twin Tail, inspirowany ikonicznym Alpine A dwieście dwadzieścia, przejawia się w unikalnej możliwości przekształcenia nadwozia z longtail na shorttail. Ta innowacja niesie ze sobą ducha rywalizacji Le Mans z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, a jednocześnie odzwierciedla nowoczesne podejście do motoryzacji, gdzie estetyka i funkcjonalność idą w parze. To, co czyni A G T Z Twin Tail wyjątkowym, to nie tylko jego limitowana edycja licząca dziewiętnaście egzemplarzy, ani cena wynosząca minimum sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro netto. To sposób, w jaki projekt łączy w sobie dziedzictwo i nowoczesność, tworząc coś więcej niż samochód. Dzieło sztuki na kołach. Opierając A G T Z Twin Tail na modelu Alpine A sto dziesięć, twórcy dokonali wyboru, który gwarantuje nie tylko lekkość i dynamikę, ale również kontynuację legendy. To przemyślana decyzja, która pokazuje, że prawdziwa wartość projektu leży nie tylko w jego estetyce, ale również w technicznej doskonałości. Pojawienie się modelu A G T Z Twin Tail prowadzi do wniosku, że jest to nie tylko kolejny samochód kolekcjonerski. To przede wszystkim świadectwo, że prawdziwa pasja i szacunek dla historii mogą dać początek czemuś, co jest zarówno hołdem dla przeszłości, jak i wizją przyszłości motoryzacji. W erze, gdzie samochody coraz szybciej stają się jednolitymi produktami masowej produkcji, A G T Z Twin Tail przypomina, że motoryzacja to również sztuka, emocje i niepowtarzalne historie. Widząc ambitne plany La Squadra oraz Zagato, nie można oprzeć się wrażeniu, że A G T Z Twin Tail stanie się nie tylko obiektem pożądania dla kolekcjonerów, ale również symbolem, jak ważne w motoryzacji są marzenia i wizja. Brawo i ogromny szacunek dla La Squadra. Świetnie, że ten projekt ma polskie korzenie. Moim małym marzeniem jest przyjrzeć się temu autu z bliska, szczególnie w towarzystwie Alpine A sto dziesięć i A sto dziesięć R.
Mercedes A M G właśnie zaprezentował swoją najnowszą perełkę w gamie kompaktowych hot hatchy A czterdzieści pięć S four matic Plus w edycji specjalnej, która już teraz wzbudza ogromne emocje wśród fanów motoryzacji. Ta pięciodrzwiowa maszyna napędzana dwulitrowym silnikiem turbo generującym imponujące czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych mocy i pięćset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego jest kwintesencją mocy i stylu, zdolna do osiągnięcia prędkości stu kilometrów na godzinę w zaledwie trzy i dziewięć dziesiątych sekundy. Limitowana prędkość maksymalna wynosząca dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę tylko podkreśla sportowy charakter tego modelu. Z całą pewnością nowa specjalna wersja Limited Edition jest bardzo charakterystyczna od strony wzornictwa. Ten sportowy pojazd otrzymał specjalny pakiet wyposażenia dodatkowego o wartości ponad czternastu tysięcy euro. Szczególnie wyróżniający się na tle innych kompaktów A czterdzieści pięć S four matic Plus przyciąga wzrok nie tylko parametrami, ale i niepowtarzalnym designem. Lakier A M G Green Hell Magno, dotąd zarezerwowany dla wyższych klas pojazdów, nadaje mu wyjątkowego charakteru, a detale takie jak specjalne felgi A M G, okleiny z logo i herbem A M G, czy projektory rzucające na ziemię logo marki przy otwieraniu drzwi tylko dodają mu prestiżu. Dodatkowe pakiety wyposażenia A M G Night, A M G Night dwa i aerodynamiczny pakiet A M G wzbogacają go o czarne, chromowane detale i elementy poprawiające aerodynamikę i docisk, co jeszcze bardziej podkreśla jego sportowy rodowód. We wnętrzu dominuje luksus połączony z funkcjonalnością. Fotele A M G Performance, obszyte czarną skórą z żółtymi przeszyciami oraz kierownica A M G Performance podkreślają sportowy charakter, a jednocześnie zapewniają komfort nawet podczas dynamicznej jazdy. W mojej opinii Mercedes A M G A czterdzieści pięć S four matic Plus Limited Edition to auto, które idealnie łączy w sobie sportową duszę z luksusem. Ten model jest nie tylko demonstracją inżynieryjnego geniuszu Mercedes A M G, ale także odważnym stwierdzeniem, że kompaktowe samochody mogą dostarczać emocji równie intensywnych, co dużo większe sportowe modele. A to, że jest dostępny tylko do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyni go jeszcze bardziej pożądanym dla kolekcjonerów i entuzjastów motoryzacji, którzy chcą mieć unikatowy egzemplarz w swojej stajni. Bez wątpienia A czterdzieści pięć S four matic Plus to nie tylko auto, ale dzieło sztuki, które na drodze wyróżnia się nie tylko osiągami, ale i niepowtarzalnym stylem. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych motonowościach. Cześć!